Oddziałowe Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej. Oddział w Krakowie, ale znajdujemy się w Wieliczce. To tutaj przywiodły nas prace nad filmem dokumentalnym o życiu i działalności księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Pracujemy nad tym filmem jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć oraz nasi koproducenci, ale wiedzą Państwo, że film powstaje dzięki Państwa wsparciu. Dzisiaj mieliśmy okazję rozmawiać z panem naczelnikiem tego archiwum i dowiedzieliśmy się wielu nie tylko interesujących, ale też często i bulwersujących rzeczy o sytuacji, która również dotykała księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego, bohatera naszego filmu. On, który wśród swojej działalności, tak często powszechnej, tak często wieloaspektowej, wielowymiarowej, zarówno na rzecz osób niepełnosprawnych, na rzecz upamiętnienia ofiar ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej, na rzecz oczyszczenia Kościoła, również jednym z tych aspektów była jego działalność na rzecz dekomunizacji, lustracji Kościoła katolickiego. A z czego to wynikało? Wynikało to, szanowni Państwo, z tego, że ksiądz Tadeusz sam doświadczył brutalności służb bezpieczeństwa. Służb bezpieczeństwa PRL-u, która w przeciwieństwie do swojej nazwy bynajmniej z bezpieczeństwem nie miała nic wspólnego, zwłaszcza z bezpieczeństwem księdza Tadeusza. Po prostu czyhała na jego życie, chciała go zabić, chciała go zastraszyć, chciała się go pozbyć. Dwukrotnie pobity w 1985 roku, kiedy dowiedział się o tym, jak wiele materiałów Służba Bezpieczeństwa ma, które miały na celu rozpracowanie księdza, dotkliwe uderzenie w jego działalność, kiedy dowiedział się o tym wszystkim na 25-lecie Solidarności, postanowił zrobić coś z tym. I nie takie zwykłe coś, bo otworzyło to kolejny rozdział w jego życiu. Otworzyło to rozdział pod tytułem Dążenie i walka o prawdę, o autolustrację Kościoła katolickiego. Te dążenia, ta walka o prawdę spotkała się z niezrozumieniem zarówno ze strony wielu przedstawicieli duchowieństwa, jak i świata polityki. Ksiądz Tadeusz się nie poddał, ksiądz Tadeusz walczył o to do końca i choć, tak jak powiedziałem, nie było to jego główną formą działalności, nie zapominał o Fundacji Brata Alberta, o duszpasterstwie Ormian, o duszpasterstwie Kresowian, to jednak do końca walczył o tę prawdę i był sumieniem Kościoła katolickiego w tej kwestii.
Dzisiejszy wywiad, jak i cały film powstaje dzięki Państwa wsparciu. Warto to jeszcze raz podkreślić. Szanowni Państwo, dobrowolne wpłaty, dobrowolna pomoc naszych darczyńców pomaga nam, <laughs> właściwie umożliwia chociażby tutaj przyjazd do Wieliczki i nagranie tej rozmowy, ale nie tylko rozmowy, bo mieliśmy okazję dzisiaj, Szanowni Państwo, zapoznać się z całą dokumentacją, którą dysponuje Instytut Pamięci Narodowej. To jest mnóstwo teczek, ale również materiałów audiowizualnych, w tym nagrania bardzo krępujących, ale też poniżających dla księdza Tadeusza kwestii, jak na przykład ta wizja lokalna po drugim jego pobiciu, gdzie prokuratura, gdzie służby kazały mu po raz drugi de facto przechodzić to, co przechodził podczas pobicia, odtwarzając te same czynności. To wszystko dzisiaj widzieliśmy na własne oczy i to wszystko pojawi się również w naszym filmie. I tutaj duże podziękowania przede wszystkim dla Instytutu Pamięci Narodowej, zarówno dla pana dyrektora oddziału, pana profesora Filipa Musiała, jak i dla pana naczelnika Rafała Dyrcza, tutaj tego archiwum w Wieliczce, przypomnę, oddział w Krakowie, za wszelkiego rodzaju udostępnienie, za wszelką pomoc merytoryczną, za udzielenie wywiadu. Dzięki tym osobom, dzięki instytucji, jaką jest IPN, bardzo potrzebnej instytucji, co warto zwłaszcza może dzisiaj podkreślić, dzięki właśnie temu wsparciu merytorycznemu mogliśmy tę pracę wykonać. A Państwa jeszcze raz ośmielę się poprosić o tę pomoc finansową, bez której prace nad filmem nie będą mogły być kontynuowane. Jeszcze raz serdecznie Państwa pozdrawiam. Z tego archiwum pracujemy i nie poddajemy się. Dalej, dalej działamy na rzecz tego projektu. Chcemy, aby ten film wyszedł jak najbardziej profesjonalnie. Serdecznie pozdrawiam. Paweł Zdziarski. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu Na planie filmowym o księdzu Tadeuszu Isakowiczu-Zaleskim, niezłomnym kapłanie, którego warto upamiętnić.